Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Dziecko jest w niej widoczne z daleka. Uczniowie szkół podstawowych w Skoczowie, Brennej Goleszowie i Pierśćcu otrzymali kamizelki odblaskowe. Policja uczyła ich także, jak się bezpiecznie poruszać po drodze.
Zobaczymy wśród dzieci, jak się sprawdzą kamizelki. Chcemy wytworzyć taki nawyk noszenia elementów odblaskowych kamizelek, żeby ich można było założyć na rower, jak siadają, zarówno jak chodzą po zmroku pieszo.
Profilaktyka wśród dzieci prowadzona jest nie tylko raz w roku, kiedy przyjeżdżają do szkoły policjanci, ale przy każdej nadarzającej się okazji, podkreśla dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Skoczowie Małgorzata Jasionowicz.
Tego nigdy nie jest za wiele, mówić o bezpieczeństwie i generalnie praktycznie w każde zajęcia, które tylko tematycznie mogą nawiązać do bezpieczeństwa, wplatane są właśnie zasady bezpiecznego poruszania się, bezpiecznego pobytu w domu podczas nieobecności rodziców, przebywania w szkole, w drodze do i ze szkoły.
Na drogach ginie około 400 dzieci rocznie, a w waszej szkole jest 311 dzieci. To możecie sobie wyobrazić, taka szkoła znika z mapy kraju rocznie.
Aby nic złego nie stało się podopiecznym, niektóre biura podróży same podjęły inicjatywę.
Jest to ułatwienie dla instruktorów, odblaski są oznaczone naszym logiem, jest łatwo rozróżnić. I 10 lat temu śmiano się, że tak powiem, z nas, wytykano palcami, a jak teraz popatrzymy na stok, na grupy zorganizowane, każdy to ma.
I choć dzieci zachwycone nie są, to bezpieczeństwo również jest dla nich ważne.
Nie jest modne.
Ale przeszkadza ci noszenie odblasków?
Nie.
To dla naszego bezpieczeństwa.
Żeby być bezpiecznym na drodze i żeby się nie zgubić.
Zawsze do tornistra mam przyczepiony taki odblask, no i właśnie wtedy jestem bezpieczny, czuję się, jak idę do szkoły.
Choć statystyki dotyczące dzieci w powiecie cieszyńskim są coraz lepsze, to dane obrazujące sytuację dorosłych czasem przerażają. Dorośli piesi, których najłatwiej spotkać po zmroku, w odblaskach chodzą sporadycznie.
Po krótkim 15-minutowym jakimś wystąpieniu popartym jakimś filmikiem zrozumiały, że te kamizelki są potrzebne, że ratują życie. Jeżeli dziecko to przyniesie do domu, przekona rodziców, że na te wycieczki niedzielne rowerowe pojadą całą rodziną w kamizelkach, no bo rodzic nie powie, że on nie będzie zakładał, bo musi dawać przykład i przez dzieci dotrzemy do rodziców.
To nie jedyna akcja promująca noszenie odblasków. W ubiegłym roku, roku pieszego, policjanci cieszyńskiej drogówki rozdawali odblaskowe plakietki m.in. w okolicznych barach. Do promocji noszenia odblasków zaangażowano również Adama Małysza.
Sam miałem bardzo często różne przypadki, że właśnie odnośnie tego, że ktoś nie był oznakowany, nie miał tego odblasku, czy nie miał światła w rowerze i ciężko jest go zauważyć, naprawdę, wtedy to jest bardzo niebezpieczne.
Hanna Blokesz-Bacza, portal ox.pl.